Cześć, cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym na kanale i tak, e, widzicie, że jestem w Garry's Mod i chciałbym dzisiaj zrobić dla was poradnik, jak e, pobrać tekstury z Counter Strike Source i jak usunąć te e, głupie errory i głupie różowe i czarne kwadraciki. Bo wiecie, sam myślałem też, że to jest strasznie trudne, może, że też może zająć strasznie długo czasu i nie chciałem się zbytnio w to bawić, ale okazało się, że to, wiem, zajmie wam pięć do dziesięciu minut, może dłużej, jeśli macie no, gorszy internet, bo to tylko zależy, ile wam się będzie to pobierać. E, więc lecimy teraz na pulpit i zaczynam wam pokazywać, jak to naprawić. E, dobra, jesteśmy już na e, pulpitku i tak. Wchodzicie sobie w link podany w opisie na tą tutaj stronkę, ona jest legitna, bo ja sam pobierałem z niej. Nie, nie trzeba się bać, jak będzie antywirus coś mówił, no to po prostu go wyłączcie, bo no wiecie, no wygląda podejrzanie, ale no nie wiem, jest legitna dla mnie. Pobieracie sobie tutaj Mega Game Content, ja tego nie będę teraz pobierał, bo to mam pobrane. I mogą się pojawić treści takie niefajne, więc polecam robić to bez rodziców. Dobra, gdy wam się pobierze, będziecie mieli taki plik, w którym jest C S S Content. W środku niego są to, nie wiem, tekstury, o właśnie. I możecie ten folder wyjąć tutaj, ponieważ nie może być w tym, jeśli będziecie go wkładać do folderu z grami tam. I tak, wchodzicie sobie teraz tam, gdzie macie zainstalowanego Steama. Ja mam w przypadku tutaj. I mamy tutaj Steam Apps, potem Common. Mamy tutaj wszystkie te gry. Wchodzimy sobie w Garry's Moda, potem znowu w Garry's Moda, Addons i mamy tutaj, proszę, wszystkie moje, nie wiem, addons po prostu. Co prawda ja je usunąłem, ale nie wiem, co to dalej robię, ale okej. I tak, przerzucamy sobie teraz C S S Content tutaj. Trochę to mi zajmie, bo nie wiem, to jest dużo nawet tego, więc może przyspieszę tempo po prostu, ale nie jest to jakoś strasznie długo. Dobra, słuchajcie, już się nam przerzuciło tutaj ładnie. I tak, yy, też ładna rada, jeśli widzicie, to wam się pobierze, będziecie to mieli w pobranej właśnie to, żebyście tego nie przerzucali tutaj, ponieważ wam to nie zadziała. I musicie też mieć tutaj właśnie dokładnie to samo, yy, ponieważ wam to też pewnie nie zadziała. Na pewno wam to nie zadziała, jak nie będziecie mieli jednej z tych rzeczy albo coś. Jeśli nie, nie uda wam się, no to yy, no nie wiem, musicie po prostu patrzeć na innym, na YouTube dalej zrobić, jeśli wam się nie uda, ale dobra. Przechodzimy teraz do gry. Widzicie oczywiście dalej są tekstury, ale musimy rozpocząć nową grę chyba. Powinno to zadziałać. Na pewno, czy zadziała wam to na pewno, bo mi to już zadziałało, ja to testowałem. Teraz jak zresetujemy sobie tą, to też powinno zadziałać. O! Są errory jeszcze. Ale to chyba dlatego, że nie zresetowaliśmy gry, więc Yy, czekajcie, ja tylko zresetuję szybko grę i zaraz się widzimy. Albo dobra, nie będę res, nie będę ten yy, nic robił, bo powiecie, że ja coś zrobiłem i naprawdę to nie działa. Odpalam grę na waszych oczach. Nic tutaj nie ten. Nie działało przynajmniej, ok? Przed chwilą mi działało, więc mam nadzieję, że też zadziała. Dobra, jest, to się zrobiło. Bierzemy znowu tą samą mapę. Rozpocznijmy grę i wczytywanie mamy. Dobra. Teraz powinno wszystko dobrze działać. O, widzicie, nie ma errorów, czyściutka mapa, na której zapewne będę nagrywał niedługo. Więc macie spoiler jakby, no. Mam nadzieję, że poradnik wam pomógł. Możecie zostawić ładnego subika, łapkę w górę, ponieważ będzie mi wtedy miło i że ktoś w ogóle, nie wiem, obejrzał to i się komuś przydał. Możecie też napisać, że jeśli wam coś nie działa, to możecie to mi napisać na, w komentarzu, potem możecie, ja się najwyżej do was zwrócę na Discordzie i wam coś mogę pomóc też. Ja więc tak, to było na, na tyle w tym odcinku, do zobaczenia w kolejnych. Pa!